Zanim kupisz shih tzu. Oczywiście shih tzu to jedna z tych ras, która jest kupywana bardzo często, ponieważ ktoś spojrzy na takiego psa, no i od razu zakochany jest w wyglądzie tych psów. Ale zanim kupimy tego psa, zanim zdecydujemy się na tego psa, jak z każdą rasą psów, kotów też, musimy się troszkę zastanowić i odpowiedzieć sobie na kilka pytań, zanim kupimy shih tzu. I tak, pierwsza sprawa to musimy pamiętać o tym, że chociaż są to psy raczej posłuszne, raczej zorientowane na człowieka, to musimy pamiętać, że jednak bywają dosyć mocno samodzielne, niezależne i są to psy, które często stawiają na swoim. Nie w jakiś dokuczliwy sposób. To nie są psy, które, tak jak niektórzy uważają, że te małe rasy psów są takie złośliwe. Co to, to nie, ale musimy pamiętać, że to nie są psy, które będą nas cały czas słuchały. Lubią nas, kochają nas, raczej są posłuszne, ale jednak mają swój rozum, są bardzo inteligentne i są to psy, które są dosyć niezależne i mają swoją opinię. I jeśli chcemy wybrać tego psa, musimy o tym pamiętać i musimy też pamiętać o tym, żeby nigdy nie niejako próbować zmuszać tego psa do czegoś. My mamy go przekonywać, bo on jak się zaweźmie, mam nadzieję, że dobrze wypowiedziałem, to po prostu mogą być tylko problemy. Kolejna sprawa jest to, że one się bardzo mocno do nas przywiązują. Czasami aż za bardzo. I trzeba pamiętać o tym, że musimy mieć dla niego całkiem sporo czasu. Oczywiście to nie są psy, których nie możemy w ogóle zostawić nawet na chwilę samotnie. One jednak tą samotność, jeśli je tego nauczymy, dosyć dobrze znoszą, oczywiście niezbyt długą, ale shih tzu są to psy, które jednak potrzebują naszej obecności. Są to psy, które lubią być przy nas, są to psy, które chociaż mają taką troszkę kocią naturę i chodzą swoimi ścieżkami, to jednak są to psy, które chcą być przy nas. I potrzebują naszego czasu i naszej uwagi. To też jest coś bardzo ważnego, bo samo to, że ten pies będzie przy nas, to nie wszystko. Shih Tzu też potrzebuje naszej uwagi i chociaż można powiedzieć, że on pozwala nam na przykład się pogłaskać, pobawić wtedy, kiedy on chce, ale nie oznacza to wcale, że nie musi być cały czas w centrum uwagi. Kolejna rzecz, zanim kupisz shih tzu, musisz pamiętać o czymś bardzo, bardzo ważnym. Szybko nas sobie szkolą. Nie, że my je szybko wyszkolimy, tylko że po prostu one nas potrafią bardzo szybko owinąć sobie wokół palca.
Te psy mają taką umiejętność bardzo szybkiego podporządkowania sobie człowieka, wykorzystywania go i po prostu czy to swoim wyglądem, czy też raczej głównie charakterem powodują, że no to właściciel częściej jest niejako, można powiedzieć, wykonawcą poleceń niż sam pies. I musimy o tym bardzo pamiętać, żeby czasami nie doszło do tego, że to my będziemy robić, co ten pies chce i wejdzie nam przysłowiowo na głowę, a nie będzie nas słuchał, nie będzie po prostu wykonywał, robił tego, co powinien, nie będzie grzeczny, tylko po prostu wystarczy, że podejdzie za skomla. No i problem jest taki, że my będziemy robić wszystko, co tylko sobie wymyśli. A te psy naprawdę potrafią szybko to zrobić, szybko nas wykorzystywać i w taki bardzo inteligentny i sprytny sposób, co oczywiście przekłada się na wychowanie szybkie, ale w drugą stronę. Musisz też pamiętać, że są to psy bardzo radosne, bardzo pogodnie nastawione do świata i chociaż mają taki lekki dystans do otoczenia, to jednak ta wesołość, ta pogoda ducha powoduje, że one uwielbiają zabawę. Potrafią nas bardzo szybko rozśmieszyć i musimy właśnie o tym pamiętać, że dobrze jest połączyć tą wesołość, pogodność z zabawą, z bliskością z tym psem i z potrzebą ruchu. Chociaż te psy nie potrzebują jakoś bardzo dużo ruchu, to jednak tu też musimy pamiętać, on też potrzebuje ruchu. I świetnie, jeśli na przykład ten ruch to jest poprzez zabawę. Zanim kupisz shih tzu, musisz też pamiętać o bardzo ważnej kwestii, o której niestety wiele osób z nas zapomina. Pies to zwierzę, które będzie z nami przez naprawdę długi czas. Shih Tzu są naprawdę długowieczną rasą. Mogą żyć nawet 20 lat i to ten wiek, nawet kiedy już ten shih tzu jest dosyć stary, na przykład przekroczy 15 lat, to on nadal jest psem aktywnym. On raczej nie tak jak niektóre rasy nie traci tej swojej werwy, temperamentu, swojego zachowania, tej wesołości na starość. On cały czas jest taki wesoły. I musimy pamiętać, decydujemy się na shih tzu, to decydujemy się na zwierzę, które będzie z nami bardzo długo. Na zwierzę, które będzie żyło bardzo, bardzo długo. To nie jest berneński pies pasterski, który będzie z nami 7-8 lat. Oby jak najdłużej. Czy owczarek niemiecki 10, 12, 13 lat. Shih Tzu potrafi być dużo dłużej z nami. I to oczywiście jest olbrzymia zaleta, ale też coś, o czym musimy bardzo mocno pamiętać, żeby po prostu wiedzieć, że będziemy musieli się nim zajmować nawet za te 10-15 lat. Musisz też wiedzieć o czymś bardzo, bardzo ważnym, czyli o pielęgnacji. Te zdjęcia, które pokazuję, te zdjęcia, które możecie znaleźć w internecie, filmiki, czy też zobaczyć shih tzu na żywo, czy też na wystawie, chociaż teraz z tymi wystawami to są trudności. Ten wygląd to pielęgnacja. I ta pielęgnacja jest potrzebna. Nie Nie wtedy, kiedy musisz jechać na wystawę. Cały czas. I chociaż to są psy nieduże, to jednak ta pielęgnacja jest dosyć czasochłonna, musi być regularna. Nie tylko, żeby ten pies świetnie wyglądał, ale też, żeby był zdrowy. To jest coś o wiele, wiele ważniejszego niż to, że te psy będą ładnie wyglądały. Pielęgnacja to też zdrowie. No, wygląd też się liczy. Kupujemy shih tzu, to nie tylko charakter, ale też właśnie wygląd. Wychowanie. Musisz pamiętać, że ten pies, no ale to już chyba możesz wywnioskować z tego, co powiedziałem, shih tzu, wychowanie tego psa nie jest wcale banalne. Jednak musisz być delikatny, cierpliwy, musisz być wyrozumiały, ale stanowczy, konsekwentny, żeby po prostu nie robił to, co chce. To wychowanie nie jest aż tak proste, jak może się wydawać, kiedy na niego spojrzymy. Chociaż jak spojrzy na nas tymi swoimi oczkami, to często możemy zauważyć, że no już, oczywiście jeśli to nie jest nasz pies, że w tych oczach widać, że się kryje potężna dusza, potężna inteligencja i po prostu to wychowanie nie będzie aż tak proste. Ale też nie jest trudne. Troszkę wystarczy włożyć w to siłę i naprawdę ten shih tzu będzie świetnym towarzyszem na naprawdę długi czas. Jeśli chodzi o kontakty z dziećmi, ten pies, zanim go kupisz, oczywiście on się dogada z dziećmi. Lepiej, żeby to były dzieci jednak troszkę większe, ale nawet te mniejsze mogą być, tylko żeby obie strony wiedziały, jak się bawić i żeby dziecko wiedziało, że to nie jest zabaweczka, żeby nie zrobić po prostu tym psom krzywdy. A kiedy mowa o krzywdzie, o wytrzymałości tych psów, zapomnij o tym, że to jest taka porcelanowa zabawka, to co często mówię o małych psach. One nie są aż tak delikatne, jak się większości osobom wydaje. To są psy, które sobie naprawdę potrafią świetnie poradzić i tak musimy uważać na nie, na te najmniejsze rasy, ale shih tzu nie jest taki delikatny, jak się większości osobom wydaje, że nie przeskoczy progu, że na dwa schody nie może wyjść, nie przebiegnie 10 metrów. Ta nadopiekuńczość też nie jest wskazana. One są naprawdę, kiedy trzeba, to potrafią naprawdę być bardzo wysportowane, potrafią wejść prawie wszędzie, tylko żeby im się po prostu chciało. Musisz też pamiętać, że te psy w miarę dobrze dogadują się z innymi psami, zwierzętami, kotami. W miarę dobrze to takie niedopowiedzenie. One dobrze się dogadują. Naprawdę nie trzeba dużo socjalizacji, wychowania, żeby shih tzu się dogadał z innymi psami, z kotami czy też innymi zwierzętami. To raczej nie sprawia żadnego problemu, ale jak zawsze Trzeba o tym pamiętać. Więc można już powiedzieć, podsumowując, Shih Tzu to bardzo, bardzo fajna rasa. Świetna rasa jako psy do towarzystwa. Wcale nie taka delikatna, jakby się mogło wydawać. O ciekawym charakterze, takim dosyć upartym, ale nie w sposób przeszkadzający. Musimy tylko pamiętać, że to jest mały pies, wymagająca jest pielęgnacja i raczej nikt nie będzie zawiedziony, jeśli kupi tego psa. Ponieważ on naprawdę ma fajny charakter, nie sprawia problemów takich dużych. Jeśli tylko mamy dla niego czas, to naprawdę świetny wybór. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam na inne materiały, zapraszam na inne kanały, linki w opisie. Jeśli możesz, pokaż ten materiał, inne materiały swoim znajomym, wrzuć na swoje media społecznościowe, żeby mogły dotrzeć jak najszerzej. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.